Hejka kochani, tutaj Catrine i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o właśnie cenach nowych. No i w sumie tyle, więc zaczynajmy. A dokładnie o cenach kupowania Star Coinsów. No i właśnie takie oto nowe jakby zestawy, nie? W ogóle niedawno właśnie był udostępniony nowy kodzik na 300 Star Coinsów. Ja już ten kodzik Wam pokazywałam. On jest na moim shortcie, więc już możecie sobie zobaczyć. Jest bardzo, bardzo prosty do zapamiętania. Ale dobra, nie przedłużajmy. Teraz właśnie wejdę na oficjalną stronę Star Stable. No i pokażę Wam te właśnie ceny, co tutaj wszystko się zmieniło i tak dalej. No i o tych właśnie Star Coinsach co tydzień, które zawsze dostajemy. Oczywiście osoby z wykupionym Star Riderem. Powiem tak, jeśli chodzi o kupowanie Star Coinsów, to najlepiej Wam się opłaca kupować po prostu na komputerze, na laptopie po prostu, ponieważ jak na przykład na, nie wiem, na telefonie lub chyba na tablecie, no to po prostu jak będziemy kupować, to po prostu będą to, po prostu te ceny będą droższe. Nie wiem dlaczego, ale no tak jest, więc no niedawno właśnie o tym się dowiedziałam. Więc nie wiem, tam po prostu są droższe, a tutaj są po prostu takie normalne, które tutaj powinny być ceny. Więc tak, no i tak, teraz właśnie jesteśmy tutaj w ofercie Star Coinsów. No i tak, tutaj mamy taki pierwszy tutaj zestawik. On kosztuje 99 groszy, kosztuje 99 zł i 99 nie, 99 zł i 99 groszy, o tak. Tak właśnie on wygląda. No i to jest właśnie te jakby podwójne Star Coinsy, które tutaj właśnie niedawno doszły. I właśnie zawsze tu jakby jest na przykład ileś tam będą, parę dni czy co tam, albo tydzień, no i potem po prostu już tego jakby nie będzie, bo to tak jest w sumie, nie? No i tak, tutaj widzimy, że tutaj mamy, że przekreślone, że po prostu nie mamy tych właśnie 500 Star Coinsów, tylko mamy 1000, bo to mamy jakby podwojone, ponieważ bo tutaj mamy dwa razy więcej niż tak jakby na kupowanie normalne, więc to mega w sumie, no się opłaca. To mamy taki właśnie kolejny. On też jest taki w sumie. No i właśnie te wszystkie oferty Star Coinsów i chyba Star Ridera? Nie, chyba Star Coinsy.
Chyba, nie, chyba Star Coins, tak mi się wydaje, nie Star Ridera. Ale teraz pokażę wam inne oferty, które teraz to jakby z różnych jakby zestawów, które doszły. No i te właśnie oferty Star Coinsów. Dobra, pokazuję teraz tam resztę. Jeśli chodzi tutaj o na przykład sobie ile chcemy na przykład wziąć Star Coinsów, no tutaj mamy, że jakby możemy więcej. Nie 100, tylko dwa razy więcej, bo też właśnie są te podwójne Star Coinsy mieć na przykład, ale cena jest taka sama, jaka była, więc to jest nawet w sumie, no, może być tak właśnie 7 zł za 200 Star Coinsów na przykład, albo 10, nie, albo 11 zł za 400, no możemy sobie tam dowolnie ustawić, jak tylko chcemy, nie? A jak tutaj już chcemy bardzo dużo, no to mamy też to samo, tylko ono kosztuje 24 zł, też tak samo, więc cena w sumie się nie zmienia. Dobra, teraz pokażę te zestawy. Jeśli ktoś nie wiedział koda na 300 Star Coinsów, no to jest po prostu na oficjalnej stronie Star Stable. No i ten kodzik wygasa 4 stycznia o 7. Dobra, wiecie co, ja po prostu chyba zaloguję się na moje inne tam konto na Star Stable, bo po prostu tutaj mamy kupione abonament, no i tutaj mi zestawy się nie pokazują. Okej, już jestem. No i tak, jeśli chodzi o właśnie oferty i tak dalej, no to tutaj mamy tak właśnie jakby w sumie się zmieniły. No i to wygląda tak w sumie następująco, a mianowicie tutaj mamy pierwszy Star Rider na zawsze. I tak, mamy tutaj zapłać raz. On kosztuje tyle samo chyba, ile kosztował. Albo nie wiem dokładnie, bo ja jakby jak kupowałam, no to nie pamiętam dokładnie, ale tak czy inaczej, tak właśnie to wygląda. No i tutaj piszę 100 Star Coinsów co tydzień i będzie jakby 2400 Star Coinsów, natychmiastowa premia. Tu mamy kolejny Star Rider na 3 miesiące. No i też dostajemy 100 Star Coinsów co tydzień. No i tutaj mamy 600, czyli jakby więcej niż potem było 300. I on kosztuje 40 zł. Tak, dokładnie. 40. Okej. To właśnie kosztuje. A tutaj mamy ten jakby nowy, który wygasa 10 stycznia. On jest na miesiąc. No i też dostajemy 100 Star Coinsów co tydzień. A tutaj mamy więcej, jakby 200 Star Coinsów. Natychmiastowa premia. Ogólnie to jest jakby tak, nie wiem, bo jakby zmienili chyba cenę właśnie jakby na tańszą, ale to jest tak, no niezbyt dużo dostajemy. Bardzo by się opłacało, jakby zmienili w sumie tego cenę, bo tutaj od razu dostajemy dużo Star Coinsów, a tak to byśmy musieli jakby dokupywać i tak dalej, no to trochę tak średnio. No i tak, jeśli chodzi właśnie o, już właśnie mówię, o te Star Coinsy co tydzień, no to chodzi to po prostu w nich, że jakby ktoś jakby dawno kupił Star Ridera abonament, no to po prostu jakby zostaną mu jakby te Star Coinsy co tydzień, będą dostawane.
Tylko jeśli chodzi na przykład o, na przykład jak ktoś nowy kupi, niedawno właśnie kupi jakiegoś, nie wiem, Star Ridera lub po prostu Star Coinsy, no to po prostu jakby jak on będzie jakby kupować, to jakby ta cena będzie mniejsza i już jakby nie będzie chyba właśnie tych Star Coinsów co tydzień, więc nie wiem, to moim zdaniem nie jest takie opłacalne, ale jeszcze tego właśnie nie wiem, może będą takie jakieś pakiety ubrań czy coś w tym stylu, jeszcze nie wiadomo, ale coś takiego właśnie będzie. Na razie tutaj nic się nie zmieniło, tylko jeśli jakby te zestawy. Jeśli chodzi o Star Ridera, no to tutaj aktualnie mamy to samo. Te same oferty. Mam nadzieję, że taki oto odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału oraz dać łapki w górę pod tym filmem. No i zapraszam na moje inne filmy. No i do następnego, kochani. Pa!